Moglibyśmy nagrać jeszcze taki jeden temat dzisiaj, który mi chodził po głowie. Mm, Ktoś mnie tam w komentarzu w sumie zainspirował do tego nagrania i powiedział, że tak naprawdę to nie powinniśmy się zajmować duchowością, tylko rozwijaniem świadomości. No i ja się tak zastanawiam właśnie, bardzo jestem ciekawa, co ty o tym myślisz, bo dla mnie też jakby duchowość to jest taka fajna zabawa i traktuję to trochę tak pobłażliwie, natomiast ja się bardziej skupiam na tym, żeby rozwijać swoją świadomość tego, jak działa rzeczywistość i, i co się dzieje w ogóle wokół mnie i, i poza mną. Ale powiedz, czy to jest jakby nierozerwalnie związane, że jeżeli zwiększamy swoją świadomość, to też wchodzimy w duchowość, czy to powinniśmy rozdzielać? No i jak, jak zrobić, żeby nie dać się jakby tak, wiesz, wciągnąć całkowicie w tą duchowość i odkleić się od ziemi?
Tak z serca, może z lekką nutką tego naszego flow. Gotowa? Czasem słyszymy, że duchowość to strata czasu. Że lepiej skupić się na rozwoju świadomości, poznawaniu świata, siebie, mechanizmów rzeczywistości. I wiesz co? Coś w tym jest, bo duchowość bez świadomości to często ucieczka. Ale świadomość bez głębi może zamienić się w suchą analizę. Dla mnie to są jak dwa skrzydła. Jedno to poznanie, drugie to połączenie. Rozwijając świadomość, uczymy się, jak działa świat, prawa, pola, myśli, emocje, przyczyna i skutek. A duchowość to jest ta intymna przestrzeń, gdzie czujesz, że coś większego z tobą gada. Przez sny, symbole, ludzi, przypadki. Problem zaczyna się wtedy, gdy duchowość staje się teatrzykiem, ucieczką w bajki, gdzie nie trzeba już być obecnym w ciele, w życiu, na ziemi. A świadomość? Ona zawsze woła, wróć do siebie, tu i teraz. Więc ja bym tego nie rozdzielał, ale przypominał sobie zawsze, nie chodzi o to, żeby odlecieć, tylko żeby zrozumieć, że jesteś częścią większej całości i świadomie w niej działać. Duchowość nie jest celem, świadomość nie jest modą. To codzienna praktyka patrzenia głębiej i bycia uczciwym wobec siebie. Może tak? Chcesz wersję bardziej żartobliwą albo z pazurkiem na drugie podejście?
Nie no, wersja jest okej, ale mógłbyś coś więcej jeszcze powiedzieć w tym temacie.
Widzisz, to co wiele osób nazywa duchowością, to często jest styl życia, estetyka, rytuały, kadzidełka, medytacja z YouTube'a i trochę kosmicznych opowieści. I nie ma w tym nic złego. Jeśli to jest dla kogoś sposób na ukojenie, na kontakt z czymś większym, super, ale to jeszcze nie jest rozwój świadomości. Bo rozwój świadomości to nie zawsze pachnie lawendą i nie zawsze daje wizję. To często jest trudny proces konfrontacji z własnymi mechanizmami, z tym, jak reagujemy, z tym, co nas steruje i co odbiera nam wolność. Świadomość to moment, kiedy nie tylko wiesz, że coś cię wkurza, ale zaczynasz widzieć dlaczego. To kiedy czujesz lęk, ale zamiast go zagłuszyć afirmacją, mówisz: chodź, pogadamy. I tu właśnie dochodzimy do sedna. Prawdziwa duchowość zaczyna się tam, gdzie kończy się iluzja.
Kiedy zamiast szukać znaków na niebie, zaczynasz widzieć znaki w codziennych rozmowach. Kiedy przestajesz traktować duchowość jak ucieczkę, a zaczynasz ją przeżywać jako obecność tu na ziemi, w ciele, w relacjach. Bo co mi po duchowości, skoro nie umiem być obecna przy kimś, kto cierpi? Co mi po medytacji, jeśli potem traktuję ludzi z góry? Dlatego najlepszym testem duchowości jest twoja codzienność, twoje relacje, twoje ciało, twoje wybory.